Dzisiaj mamy super zadanie, ponieważ gramy w drzwi, ale
I...
Z siedmioma konewkami.
my nie możemy otwierać drzwi w drzwiach.
O kurde.
Aha.
Cześć, konewka.
O kurde.
Cześć.
Wszystko inne dozwolone.
Tak, wszystko inne do
Co tam powiesz? Wszystkie inne
Jezu, Jezu, gdzie jest konewka?
dozwolone.
O, tu error.
chwyty dozwolone. Możesz odpinać prąd innym i tak dalej, nie ma problemu.
Czekajcie, gdzie jest prawdziwa konewka?
Error.
Tutaj.
Jaki error?
Tutaj error jest załadowany.
A, widzę go. No, jest error, faktycznie.
Ja kupiłam latarkę i zapalniczkę.
Ktoś ma cztery oczy. Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie, ja mam po prostu okulary, Maciek.
Oni nie wiedzą, co mają robić. Nie mówiłam im
Za chwilę się
Dobra.
specjalnie.
dowiedzą. O, już polecieli. Czekaj, to nie była Ola?
Terererererere.
Nie, tu jest Ola.
Jezu, ile konewek!
Gdzie? <laughs>
To?
Maciek, ja się czuję dziwnie.
Pierwsze drzwi otwarte. Pierwsze drzwi otwarte.
Maciek, to trzymaj.
Maciek, czy ty otworzyłeś drzwi?
Gdzie? A, mam, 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 mam. Trzymam, trzymam w razie co.
Eee, Maciek?
Jest, jest.
Maciek, czy ty otworzyłeś drzwi?
Nie od... Jak? Jak ja jestem, jak ja się zatrzymałem przecież. Jak mnie Krystian
Ja
Dobra, dobra.
wołał.
podejrzewam, że dzisiaj żadnej szuflady nie dostanę.
Przecież ja stałem gdzieś,
O, mam jedną.
Nie, nie,
nie wiem.
Ja nawet nie liczę.
ja tylko ci...
Tu.
Ja ci tylko zadałam pytanie, Maciek, spokojnie.
A, dobra.
Proszę, kto ma klucza?
<laughs> Nie, ja pamiętam.
<laughs> Bo pamiętajcie, my nie możemy.
Pamiętam i nic nie robię. Nic nie robię, obserwuję.
Świeczka.
<laughs> Śmieczka. Nikt nie
Nikt nie bierze
Kto bierze
bierze?
świeczki.
świeczkę?
O, jakaś konewka wzięła, dobrze.
Proszę.
<laughs>
Dobrze, ma, ma, mamy konewkę.
Ile rybek biega.
Która konewka już dzisiaj
Radzę iść w miarę na przodzie, bo jak będzie migu migu, to
Dobra, teraz, teraz uwaga.
A no właśnie, ej, będzie problem.
jesteśmy, no.
Dobra, teraz nie ma migu migu.
Ej, bo ta osoba jednak weszła z nami do nas, tylko ona stoi w miejscu. Nie, chodź, chodź, szybko, dawaj, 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 chodź, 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 chodź. Tak, tak, tak.
Ej, dopiero teraz mnie Krystian uświadomił, nie?
No.
Że jest tyle osób i nie będzie tyle szaf.
Odpowiadam pytanie, speedrun z, z widzami, tak? Mm, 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 mm.
No tak.
Nie, to nie jest
Nie, to nie jest speedrun.
Napisz nie.
speedrun. Zgaduj dalej.
Mm-mm.
Klucze?
<laughs> No, no ciekawe, czy zgadnie.
<laughs>
To spotkanie fanów ryb.
Halo? Masz klucz?
<laughs> Spotkanie fanów ryb.
Mogłabyś?
A gdzie twoja ryba?
Ryb! To spotkanie fanów ryb.
Gdzie twoja ryba?
Ej, ja się boję, że ktoś mi zajął ma szafę, jak ja którąś sobie, wiesz... Ym...
No dlatego radzę ci, Sandra, dlatego radzę ci w miarę tak blisko na
O, teraz może mrugać. Halo?
Tu, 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 tu.
przodzie biec.
No, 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 no.
Ja
A
U mnie...
myślę, że to dobre będzie.
to mi coś zmi...
O, lewo ukos.
Tak, no bo będziesz miała szybciej szafę.
Idźcie
Tak.
Uuu.
otworzyć, idźcie otworzyć.
Y, otwórzcie.
Okej, okej, dobra.
Ty, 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 ty.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Jeszcze nie miga.
Jeszcze nie. <laughs>
Ale teraz mignie, teraz mignie, jak to powiedziałeś, patrz.
Y, o
O!
<laughs>
nie!
<laughs> Maciek!
To nie ja!
Ja
Ja biegnę dalej, biegnę, biegnę z Krystianem, biegnę, biegnę, biegnę.
Patrz, jak kampią mi tutaj!
O, o. Krystian, idę za tobą. Dobra.
O nie, ja...
Ja biorę łóżko, ja biorę łóżko.
Leci.
A!
Przeleciał.
Dobra, dobra, o nie, ktoś tu umarł! Tereska, nie!
Gdzie?
O nie!
<laughs>
Tereska!
Tereska!
F dla Tereski.
O nie!
Przed szafą się wyłożyła!
<laughs>
O nie.
Ojej, oj.
Czy ktoś jeszcze zginął? Tam też ktoś zginął!
Ja sobie, ja sobie
Ola!
Ej, ej, Krystian, ale ja sobie zdałam czego, z czegoś sprawę, słuchaj, bo my biegnąc do przodu otwieraliśmy drzwi.
zarezerwowałam szafę. Byłam niemiła.
<laughs>
Tak?
No i co?
No i my nie możemy otwierać drzwi!
Uuuu.
A. To jak mamy biec do tyłu?
Yy.
No słuchaj, no to była twoja wina, więc ja tutaj zostaję.
Halo, które drzwi?
Jaka moja wina? Halo, halo, halo.
Które drzwi, bo mi bateria się rozładowuje? Kto ma klucz?
Nie wiem, Sandra, my nie możemy otworzyć.
Nie wiem, nie wiem.
Halo?
Ja nic nie robię, ja stoję i obserwuję.
Halo?
O nie.
piętnaście, ktoś napisał piętnaście.
Halo?
No dobra, ale my nie
Odpowiedź.
Tam?
możemy otworzyć. Ktoś musi to zrobić.
To nie jest piętnaście. O, tu się podświetliły, podświetliły się.
Czekamy.
No.
No kto ma klucz?
Kto, po, kto posiada taką umiejętność jak klucz?
Halo?
Kto posiada ręce i klucz?
O, Tereska. Halo?
No dobra, że piętnaście, ale nikt klucza nie ma.
Wyłączam, bo normalnie za chwilę mi się bateria skończy.
Kto ma klucz?
Halo? Idzie!
O, idzie!
Idzie!
Idą dwa, idą dwa klucze.
Idą dwa klucze.
Idzie wybawca! Krystian, nie musiałeś z kapsem tego pisać, wiesz?
O mój Boże.
Musiałem.
<laughs> Wbijaj open up.
Nie, słuchajcie, ja nie biegnę za Krystianem, bo, bo ja nie chcę umrzeć w
Open up!
Na prawo można?
challenge'u przez niego.
Pyk, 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 pyk. Dobrze.
Halo, otwórzcie, dziękuję, dziękuję.
Czemu niby umrzeć w challenge'u?
No bo ty otwierałeś drzwi!
Blond dziewczyna otworzyła. dziewiętnaście.
Nie, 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 to nie ja.
Jezu, Maciek, nic nie widzę.
Biegłam za tobą, Krystian.
Co?
To nie byłem ja.
Co?
Da, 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 da. No i dobra.
Mówię ci, że to nie byłem ja.
Maciek, który próbuje Sandrę w tym tłumie znaleźć.
Ojej, coś zapukało.
Gdzie jest? O, tu jest!
Tak.
<laughs> Po uszach rozpoznałem.
No ze mną to akurat najmniejszy problem będzie.
A, ciemno.
No nie, bo też masz spódniczkę, ona jest myląca.
No ale ja mam uszy.
No.
<laughs> Ja mam uszy, ja też mam.
O, miga.
O, o.
O!
Ta jest moja.
Miga? Nie! Nie! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie.
Okej, dobra. Dobra, ja mam.
Przepraszam. Czy to była Dolores, której zabrałam
Dobra.
O, leci!
szafę?
Ja żyję!
W,
Halo, nie od...
Ja też.
ostatni, w ostatnim momencie to zrobiłem.
Yy, yy, halo?
Wróciłem do tamtego pokoju, co tam był.
O ja.
Czy są to jakieś nieżywe osoby? Nie widzę.
Nie żywe osoby.
Wszystkie żywe, wszystkie żywe są.
Nie, wszystkie jeszcze niestety żywe.
Sandra, słuchaj, nie możemy ich uśmiercać, oni nam są potrzebni, bez nich nie możemy iść dalej.
Ja nie widzę, gdzie biegnę. To mam siebie uśmiercić?
Nie możesz nikogo uśmiercić.
Jasne, czemu nie?
Ojej.
dwadzieścia sześć.
A, dobra.
Otwórzcie drzwi, dwadzieścia siedem mi, dziękuję.
O dobra, otwarte, otwarte, super.
Dziękuję. Mam
Jest
Bardzo fajnie.
czterdzieści coinów aż.
dobrze.
Ile?
czterdzieści.
Okej, okej, czterdzieści.
Nie.
Ja mam pięć.
O kurde.
Dobra, róbcie, proszę bardzo,
Ja mam
Zrobiłem błąd.
róbcie.
osiemdziesiąt pięć.
Ale fart.
Ja popatrzę, jak oni...
Oni to w sekundę zrobią.
<laughs> Super.
No już, proszę, kultura.
Maciek, widziałam, jak ukradłeś.
<laughs> Chciałem strollować, ale nie
A ja, ja w
Dobra, ja też biorę.
zdążyłem.
sumie nie wiem, czy Ola nie troluje, czy to czy Ola idzie z obrazem?
Na maszynie coś napiszę.
A masz jakiś problem?
Masz jakiś dowód?
Eee, tak, mam na nagraniu,
<laughs> Masz jakiś dowód?
No dowód ma!
że Ola ukradła obraz.
Okej.
Gdzie
Nie, to na
Eee, halo?
idziemy?
pewno nie.
Tu.
Nie wiem. A tam.
Prawo!
Dobra, dobra. Prawo? O, o.
Nie!
O nie.
Na górę, na górę, na górę, na górę, do tych drzwi.
Naprawdę?
Ja nie idę na górę. Ja nie idę na górę.
Nie, też nie.
Jesteś pewny?
O Boże, nie, ja nie żyję.
Tak.
Dobra, szafa.
Jesteś trzysta procent pewny?
Tak.
Ja nie żyję.
O, o. Nie, nie, nie żyj, Sandra!
Ja żyję!
Nie, nie żyj!
Hehe.
Ży...
Krystian jest bogiem gry!
Ja żyję!
Hehehe.
A bo Krystian na górę tam poszedł?
Tak, tak, tak.
Wszystkich, wszyscy za mną poszli.
Nieźle.
Czy jest jakiś krucyfiks?
Ja poszedłem za Krystianem, mówię, dobra, idę, zaufam. <laughs>
Nie ma.
Ola, gdzie jesteś z obrazem?
Tyryryryryry.
Ja, ja uciekłam już, Sandra, ja cię
Gdzieś.
O nie, wstyd.
gonię.
Czy to był prawdziwy psy, czy to się chłopaki znowu bawią?
Raczej nie.
Ja nie, ja nie wiem, ja nie wiem, kto się bawi.
Raczej nie był prawdziwy.
Y, y.
Ile ryb idzie, Jezus!
O, słuchajcie, Sik zaraz będzie!
<laughs>
Super!
Jezu, ile ryboli.
Ja, ja lubię tą rybę, ona jest fajna, bo jest darmowa. Sandra, my jeszcze nie biegniemy, wiesz o tym, nie? To nie ten pokój.
Ja czekam jeszcze.
Czekaj!
On mnie teleportuje i tak.
Syna musiałam wypuścić z pokoju.
<laughs> Syna mówiłam.
Tu, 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 tu. Tu, tu, tu,
Dobra.
Które drzwi, moi drodzy?
tu, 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 tu.
To jest dosłownie speedrun.
Które?
Które?
trzydzieści osiem.
Testujcie.
Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu,
Dzięki, Maciek.
<laughs> A, proszę, myślałem, że były te <laughs> już zarodne.
tu, tu. O, to jest Ola! To jest Ola. A wiecie, po czym poznaję, że to jest Ola?
Są tylko jedne. Po czym?
Po oczach.
A, dziękuję.
Po tym głębokim spojrzeniu.
No, bo nikt inny by nie wydał dwieście pięćdziesiąt złotych na oczy.
Otwiera, no kto otwiera?
Ale chciałem coś, co, chciałem coś powiedzieć niewłaściwego na materiał, ale to nie, nie, nie.
Używa tych oczu. O, o, używa tych uszu.
Nie, bo
Co Maciuś chciałeś powiedzieć? Mów.
powiem po odcinku. Przypomnijcie mi tylko, proszę, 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 bo
Ja
Nie będziesz pamiętał.
zapomnę.
zapomnę.
Zapisz se na czole.
Ola wydała hajs na oczy, ale używa tych oczu chociaż.
Yy, zapiszę na Discordzie. O nie!
A nie leżą.
Nie mogę teraz! Nie, będę biec!
Siema!
Ale konewkowo.
Ale konewki wszędzie.
<laughs>
O,
<laughs>
O, przez Sandrę przebiegł!
złapał cię!
O nie! Okej, dobra. Niech ktoś, niech ktoś przede mną biegnie, bo ja nie mogę tych drzwi otworzyć.
Serio?
Szybko, szybko!
Prze przede mną biegnie...
Dobra.
O nie.
Prawo, lewo, prosto!
O nie.
Prosto, prosto było.
Przed, przede mną biegną tabletki i bateria.
Tabletki biegną.
Przede mną też biegnie.
Jaka bateria?
To jest zapalara, Sandra!
Naprawdę? A nie bateria?
Przecież nie może być widocznie bateria.
A nie, rzeczywiście to jest zapalniczka. A rzeczywiście.
Bateria.
Sorry.
Bateria biegnie.
Nie mam pytań.
Dużo tabletek, ale oszukańcy, ale Maciek chyba tabletki miał.
Tutaj jestem.
Cześć.
O, to na pewno Maciek miał tabletki.
Gdzie? Nie.
Otwórzcie drzwi. Poproszę.
Ile jest, ile ryb mamy? Ile mamy ryb?
Ej, gdzie, gdzie, czekaj, gdzie jest ta fake yy, yy, Koneko? Tutaj.
Ej, chłopaki, liczcie ryby.
Co najmniej pięć.
No, pięć chyba.
No, wydaje mi się, że...
O kurde, zgasło światło.
O, o.
I to jak?
Wydaje mi się, że sześć było. Bardzo dużo zgasło świateł. To znaczy, że mamy pecha.
Gasły wszystkie światła.
To będzie halt.
No.
Nie, nie
Nie,
Oko mnie swędzi.
będzie.
bo już koniec.
czterdzieści siedem.
Zatem już jest S K i już jest tego, już jest figura.
Czym?
Floreska.
Dobra.
Eska florestka.
Tereska.
Ja mam klucza, ja
<laughs>
Dobra, szukam.
mam klucza.
Ale nie możesz
S K umarła Tereska.
Szukam fake Koneko, fake Koneko, czekaj, fake Koneko,
otworzyć!
No wiem.
czekaj, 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 czekaj,
Tu, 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 tu.
Jezus.
czekaj, stój, stój, stój,
Chodź, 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 chodź.
Co ty od niej chcesz?
stój, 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 stój!
Chodź, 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 chodź tutaj, chodź, chodź. A! Czekaj.
No ona nie rozumie.
Jeju.
A! No patrz, nie zrobię jej zdjęcie.
Macie napisać.
Chciałem jej zdjęcie zrobić.
Ja...
A! No dobra, uchwyciłem ją.
Ej, ej, jak ja mam na czacie napisać podczas gry w Doors?
No, takiego slasha klikasz.
Normalnie.
Slasha. O dobra, ktoś poszedł.
Backslash.
No chodź, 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 chodź tak, chodź, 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 chodź!
Na Discordzie napisałem. Na Discordzie napisałem.
Niech ktoś napisze, że w pokoju, w którym ja jestem, jest klucz.
<laughs> Przestań. Oni sami muszą znaleźć, Sandra, klucz.
Dobra. Ja wam już przesłałem na Discordzie.
Kluczyk.
Widziałam.
Okej.
Kochani.
Oko mnie swędzi.
Kochani, kluczyk!
Inaczej nie dostaniecie yy, karmy dla rybek.
No, czego?
Proszę.
<laughs>
A gdzie wszyscy jesteście, kurde?
Głodne rybki. Mm. Jak ryba robi pod wodą?
No podświetlony jest pokój.
Ból, ból, ból?
I gdzie wy jesteście?
<laughs> Gul, gul, gul. <laughs>
Ola, wychyl mi się.
Ale po co ja tobie?
No bo ja chcę, żebyś mi się wychyliła, bo nie widzę nikogo.
No, ale już klucz idzie tutaj, Sandra, do nas. My już otwieramy drzwi.
O. No to...
No, pa. Jaki speedrun.
No ale no pewnie jest w jakimś zakręcie.
No, Sandra, musisz znaleźć drogę.
Uuu, ciemny speedrun.
Sandra, musisz znaleźć drogę.
Robię klimat.
Ja nie mogę. Dobra, chyba tu.
O, psy coś było.
A?
Ciap, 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 ciap.
Yy, fajnie, dobra, ta, tam widzę kogoś, dobra.
Łonika! Wyzywają cię.
Boże, psy Damian mnie ugryzł!
A?
Ps, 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 ps,
Czy tutaj? Dobra, chyba tutaj.
Przestraszyłam się go!
Tu, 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 tu.
Oj. A ja zepsuję wszystkim zabawę.
No ale nie możesz drzwi otworzyć.
Dobrze, Sandra.
Ha! Sama złamała własną zasadę.
No właśnie.
Ale Krystian złamał ją wcześniej.
Nie.
Jak uciekał.
A byłoby to bardzo złe, jakbym wziął teraz, jakbym wziął teraz tego tabletkę i zaczął biec.
Hmm?
Aaa! On mnie goni!
On słyszy tabletkę ogólnie, nie wiem, czy wiesz.
Maciek, możesz y, nie napuszczać ich, jego na nas?
Ale to on się sam napuszcza.
Jasne.
Ja nic nie zrobiłem.
Idź na kucaka, po cichu, tak cii, dobra? Tak cii.
Idzie do góry. Idzie do góry.
Nie widzimy.
Maciek, on idzie za tobą!
Dobra, ja kucnąłem, ja kucnąłem, już się nie ruszam.
Boże, ile... Ja tu mam trzy konewki, która jest która? Czy tu jest któraś prawdziwa? Raczej nie, raczej tamta się trzyma po lewej stronie, ale...
O!
O! O, ho, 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 ho.
Ale Ola ryzykuje.
Zszedł na dół, zszedł na dół. Słyszałem, jak zszedł na dół.
Tak, prawie zjadł osobę. Dobra, słuchajcie, ja mam kartkę, ja mogę im pomóc z kodem. O, o. O, o. Maciek!
<laughs> Co?
Maciek! <laughs>
Ja się chowam.
Ja mam koda, ja mam koda. Kto im napisze? Jest jeden.
Nie możemy.
Nie, możemy podać kod, nie
O.
A dobra.
możemy go odblokować.
Czekaj. jeden, jeden,
Tak?
Jeden, jeden, cztery,
siedem.
jeden, jeden, trzy, dwa, siedem.
siedem, cztery.
dwa, jeden, trzy, siedem.
Maciek, co ty napisałeś?
jeden, siedem, zero, dwa, cztery. Mhm.
Ja...
No musicie otworzyć! Dawaj, otwieraj! Dobra, otwieraj.
A dobra, bo to jest prawdziwa Ola, dobra.
Jakaś konewka otwiera, słuchajcie. Patrzcie, jak to robi.
To jest, to, to jest prawdziwa Ola. To, e, idzie na górę.
A nie mogę napisać.
Chyba?
Nie idzie na górę, nie idzie. No, no, no.
E, dobra, nie, to jest Ola.
Otwierajcie, otwierajcie.
Ja mu robię badanie wzroku jak coś.
Ale on nie ma oczu.
Już ko...
To szczegóły.
A Maciek co za kratki pisze?
<laughs> Maciek.
<laughs>
Kratofelki?
Kratofelki.
Źle, Maciek.
No, wpiszcie kod!
A, no to y, sześć, zero, dwa, cztery, jeden.
Zły Maciek. Niedobry Maciek.
<laughs>
Jeden, jeden, cztery, siedem, cztery.
Proszę, niech ktoś wpisze.
dwa, jeden, trzy, siedem X D.
No jasne.
No, też mi nie wyszło.
O nie!
O Jezu!
No masz kartkę, patrz na kartkę, patrz na kartkę, na kartkę, patrz. Widzisz kartkę? Zrób z kartką.
No Boże, no oni tego nie otworzą. Ile razy musimy im dawać drzwi do otwierania?
Chłopaki, no!
<laughs>
Ja nie mogę.
Przecież my tego nie otworzymy.
Skupcie się, macie, Krystian!
O-o. Otwórz, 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 otwórz.
Wy umiecie w obrazki, Krystian, jaki hejt!
siedem, siedem, jeden, jeden, dwa.
No kto kartkę potrzebuje? Ja trzymam!
Po, dobra, pokaż mi kartkę.
O Jezu.
Do, dobra, to powiedz mi kod prawdziwy.
O, jedna zagląda, jedna zagląda.
Podaj mi kod prawdziwy.
Jed, ale ja już ci
No.
<laughs>
podawałam.
No, jeden.
Wszystkie patrzą na kartkę jednej osoby.
Jeden.
<laughs>
Jeden, jeden, cztery, siedem, cztery.
Jeden, jeden.
<laughs> Nie.
Cztery, siedem, cztery!
Jeden, jeden. Czemu on nie wchodzi na górę od długiego czasu?
No bo ja go...
Nice!
O,
O, nareszcie!
Nice! Blond Koneko otworzyła.
O!
dzięki! Blond Koneko.
<laughs> No.
Jej.
Nic nie kupię, bo mam tylko czterdzieści coinów, także dziękuję.
Ja mam trzydzieści pięć!
Ja mam osiemdziesiąt pięć.
Cześć, El Goblino.
I nikogo na nic nie stać.
Cześć, Bob.
Ola?
Co?
Ola?
Co?
Ola?
Bob nie chciał gadać.
Ola? Czy ty jesteś Ola? Ty jesteś Ola?
Ja tu jestem.
Czy ty jesteś Ola?
No.
A może ty jesteś Ola?
Słuchajcie, kto otworzy? O, dobra, dobra, otworzyła, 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 widziałam. Hmm.
Yy, znowu obrazki sam. Poprosimy. Poprosimy o zagadeczkę. Poprosimy.
Nie no, ja pomogę im z jednym obrazkiem, nie będę taka.
Poprosimy. A Krystian się ogrzewa przy kominku.
Tak.
Lecimy dalej?
<laughs> Dobra.
Ale go wygięło, ja nie. O.
Czemu nie mogę napisać lecim?
Yy, o, o.
Mignęło?
Tak.
Nie, chyba nie.
Migo, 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 migo.
Mignęło.
Nie było migu migu. No nie możemy otworzyć bez...
E?
Dobra, dobra, dobra. Było git, było git.
Czyli nie migało.
Nie migało.
Aha.
No, no, Maciek, uważaj.
To tylko mi się wydawało, że migało? O nie.
Cofnąłem się.
<laughs>
Mięso!
Ja już nie mam tabletek, więc będzie gorzej.
Mięso!
Dobra, czemu się na mięso <laughs> cieszysz?
Mięso!
Okej, dobra, dobra.
Nie wiem.
O nie, ta tabletki były.
Rooms. Może Rooms Ola?
Nie, myślę, że Rums to jest zły pomysł.
Myślisz? Ale tu jest dużo rzeczy.
Tak. Jak coś... O, dobra, mry mrygnęło, ja się chowam tu.
O nie.
Migo, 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 migo.
Piwnice tu są.
Ja tu?
Są piwnice, ale ja weszłam tutaj do tego... No, o, ktoś tu... O, cześć. <laughs> O nie.
No szybko!
Dobra, przeleciał.
Yy, Ola?
Tak.
Ja tylko chciałam stwierdzić, o nie, jakaś konewka umarła.
Konewka
O
O, o dwie!
umie...
nie, i tamta też.
Nie!
Dwie koneko umarły!
Nie! Blond Koneko umarła!
Ja, ja, ja tylko śmiem twierdzić, Ola, że masz bardzo grzecznych widzów, bardzo grzecznych wspierających, nie zabierają sobie szaf.
To są najlepsi wspierający.
Bardzo grzeczni
Dawaj.
Ale czy...
Najskromniejsi.
są.
Ale czy oni otworzyli pi
Chyba nie.
Nie.
piwnicę? O nie. Okej, okej, dobra, dobra. To
Yy,
O, konewka nie żyje.
gdzie jest?
Czemu jakaś osoba jest po drugiej stronie? Aha, bo umarła, okej.
<laughs> Ale cwana.
yy, dobra. Czy to wszyscy stoją? <laughs>
Tak. Wszyscy tam stoją chyba. Czemu nikt nie szuka? Ja szukam, ale ja nie mogę tego kliknąć.
Eee...
Już.
O!
O, już?
Ale to ładnie niebiesko, idę do tyłu.
Krystian, czy ty oszukałeś?
Nie, skąd?
Nie, w ogóle, w ogóle.
Idę do tyłu, bo ładnie niebiesko jest.
Ja byłem na, na rybach.
Aha, drzwi, o Jezu.
O, o.
Nie no, Krystian przecież tutaj jest, on nie mógł tego
<laughs>
No, właśnie.
zrobić.
Aha, mhm, mhm, mhm.
Proste.
Oczywiście, oczywiście. Gdzie latarkę sięgam?
Halo, kto z tyłu został?
Ja!
Nie ja.
Ja idę jako drugi.
Ja idę chyba jako trzecia.
Ja idę jako ostatni, bo lubię wyzwanie i jak z tyłu będzie mnie gonić.
Ja lubię, jak Maciek idzie z tyłu.
Dobra, to ja idę z tobą. Czy ktoś kupił klucz?
Yy, czy może...
Chyba nie.
Kulcz? Yy, nie, bo bieda w kraju.
No macie, ja też chcę.
Ja, ja bym chciała baterię.
Ale ja nie wiem, czy to działa. Działa!
Mignęło.
O nie.
Mignęło?
Tak.
Nic nie mignęło.
O nie.
Mignęło!
O nie. No teraz mignęło na pewno.
<laughs> Nie!
Biorę tu dziewczyny.
Okej, okej.
<laughs>
Ja wchodzę pod łóżko.
<laughs>
Ja pod łóżkiem się schowałem. Leci!
Dobra, ja jestem w szafie.
Niu.
O nie, przeniósł mnie!
O nie.
O, ja też!
Przeniosło mnie!
Ja!
Przeniosło mnie!
Pootwierali drzwi.
Y,
Mnie, mnie, mnie przeniosło!
O nie, widzowie nas zabili!
y, czy wy żyjecie?
Nas w trójkę przeniosło, nie wiedziałem, gdzie jestem.
Tak, nie żyjemy, Sandra!
O mnie też...
Możemy się respić, czy nie?
Y,
Możecie, ale ja nie będę tego robić, bo ja czuję, że to jest wbrew.
y, mnie też coś uderzyło.
To nie jest wbrew.
Ola, resp się, bo to za nudne będzie.
No Krystian, nie mogę!
Wow! Let's go!
O, są...
Każdy woli oglądać ciebie niż jak...
Krystian, u góry mam napisane, że nie mogę, czego nie rozumiesz?
No. Ej, ale mnie też coś kopsnęło, przeniosło chyba, o nie.
Bo chyba...
Nie mogę się zrespić, jak jest sick.
A bo jest Seek, dobra, musimy przelecieć Seeka.
A to Ola, takie oszukaństwo będzie teraz.
<laughs> Jasne.
Rozumiem, rozumiem. Jezu, co ja zrobiłam?
Na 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 na.
Przebiegłam po meblach, ja przebiegłam po meblach.
Bardzo ładnie, Sandra, biegasz po meblach.
Prosto, prosto.
Prawo, prawo, prawo.
Yy,
Eee.
Co zrobiłeś, Krystian?
prawo.
No, internet wywaliło.
Lewo.
O nie!
A. <laughs>
Krystian, serio? Lewo.
Tak, dlatego się dziwię, że konewce nie wywaliło.
Ja jestem na...
Ona na najlepszym łączu internetowym.
Ja jestem na
Łapki, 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 łapki,
Au!
pomarańczy.
łapki.
Płomień mnie sięgnął!
A...
Płomień mnie sięgnął!
Łapki, łapki, łapki. Wszyscy przylecieli chyba. Jej! Gratulacje wszystkim.
<laughs> Bardzo ładnie wszyscy.
Gratulacje wszystkim, brawo, brawo! <laughs>
Ale ja dalej się nie mogę zrespić, jak coś...
Good job.
O, teraz mogę, dobra. O, halt będzie, halt będzie.
Eee, nie, nie, nie. Nie,
Jest
Halto
o nie.
Haltuś! Jest
salto!
Czemu ostatnio jest tyle halta?
Haltuś!
Czy ja idę przed
Ej,
Okej, okej.
siebie, czy idę za siebie?
czemu tak ciemno?
Gdzie jest? O, a ja jestem, słuchajcie, u halta bez halta.
No właśnie.
Ja sobie otwieram te.
O nie, on mnie gryzie, o nie, on mnie gryzie, o nie, on mnie...
Jak to u halta bez halta?
Nie gryzie.
Bo się zrespiłam w czasie, kiedy oni y, go uruchomili i mi się on nie pojawił, a jestem w
Aha.
Y,
tym pokoju.
O.
przede mną jest jakaś latarka.
Więc fajnie, fajnie.
To konewka, nie latarka.
O, zapalniczka, dzień dobry.
O, ktoś już umarł, ktoś już umarł.
Ktoś już umarł i już nie wróci.
Mówiłam, że halt gryzie. To niech ktoś przejdzie.
Trochę pieniążków.
O nie! Dobra, prawie mnie gryzł.
Jest! Nice!
Ale jeszcze jesteśmy?
Nie! No! Otwierałam te szuflady, wiecie co? Mogliście poczekać.
<laughs> Ale to nie ja, to ktoś inny.
Okej, no.
Któraś Koneko, ale nie wiem która.
Konewki musicie od... Dobra, nie tamte.
Eee,
<laughs> O, wezmę sobie itemy.
plasterek? Yy, przepraszam, która umarnęła?
<laughs>
Która
E, jakaś
Ktoś.
umarnęła?
konewka, jakaś konewka. Maciek okradł, złodziej!
Aha, to Krystiana też już nie ma, fajnie.
Podniosłem z ziemi, to nie kradzież.
Nie ma.
No mnie nie ma, mnie internet zabił.
O kurde, najgorszy potwór w całej grze.
No.
Krystian jest martwy, martwy.
Najstraszniejszy.
Bardziej martwy nie może być.
Martwy martwy.
Może
Ta,
Nie.
być.
bardziej, bardziej
Może
Y
martwy i poza nie.
być.
Za szafę, za szafę!
Serio? Wszyscy za szafę? No dobra.
Tak.
Wszyscy za szafę, pokaż mi swoją...
Przeleciał.
No co? Twoją co?
Nie wiem.
Przeleciał?
Co
<laughs>
Dobra, dobra, dobra.
za szafę można zobaczyć?
Tak przeleciał.
No normalnie, ludzi na przykład, prawda?
Idę, idę, idę.
Pająka.
Krystian, Krystian, zobacz, za
Aha.
No.
jaką fajną konewką idę.
Już patrzę.
A gdzie jest prawdziwa konewka? Tu chyba. O, nie.
Czekaj, bo ja mam jeszcze jakieś problemy z...
Nie, to nie jest prawdziwa konewka, bo ma brzydkie skarpety.
z...
To jest prawdziwa konewka. Znaczy nie brzydkie, bo mam takie
Myślałam, że...
O.
same, ale...
Myślałam, że powiedziałeś, że ja mam brzydkie skarpety.
Nie no!
Brzydkie znaczy takie same. Mhm.
Chodziło mi o to, że masz inne skarpety. Przepraszam, jeżeli czyjeś skarpety obraziłam, ale ja mam takie same.
Cześć Maciek, widzę cię.
Tyryryryry. Już nie, już nie. Speedrun, speedrun robię.
Da, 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 da.
Przeleciałem wszystkie pokoje.
Ej, ale ile ryb?
W czyjejś głowie siedzę.
O, o, to są dziewięćdziesiąte.
O! Outside jesteśmy.
No, także
Że co, jesteśmy?
O, to jest.
słuchajcie, słuchajcie, moi drodzy, to
Ola.
Tak.
są ostatnie drzwi, które oni mogą nam potwierać.
E,
No.
Czyli, że...
e, czyli, że
Dobra.
Oko!
możemy zginąć.
O nie.
Tak naprawdę.
O nie, ktoś umarł od oka.
O nie.
Uuu.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Świeczka zgasła! Świeczka zgasła!
O nie. Psy tam miałam.
O nie.
Ała, przytuś był. Tego nie słyszałem.
No nie, dobra, to ja idę dalej.
Okej, okej.
A, zginąłem.
O nie, oko!
<laughs>
E, zapalniczka, tabletki, świeczka.
Ja zginąłem.
E, świeczkę wezmę.
G G.
O nie, potwór, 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 potwór.
Brawo.
Ja.
Nie, potwór! Nie!
Ola mówiła, że potwór, bo świeczkę komuś zgarnęłam.
Ale myślałam, że nie chodzi o to oko!
Gdzie są dalsze drzwi?
O.
Ja się nigdy nie potrafię popatrzeć. Które są dalsze drzwi?
Konewko, zginęłaś.
Nie może... Nie możesz ich otworzyć, Sandra. Nie możesz.
A no ta, ale one są chyba otwarte. Ja nie wiem, czy ja się... Ja nigdy nie wiem, czy ja się cofam, czy nie.
Są.
To są te?
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
dziewięćdziesiąt cztery jesteś, Sandra.
To chyba... Chyba dobre. No idź w
A to tylko,
Dobrze idziesz, idź na
tamtą stronę.
tylko słonika żyje?
wprost. Tak, tak, tak.
Nie, nie! Są jeszcze dwie konewki.
A, jeszcze są dwie konewki.
Sandra, skręć! No, no, nie w tą, nie w tą, do tyłu! Tak, tu!
Dawaj w pułapkę.
W
Do tyłu.
Idź!
O!
tą, w tą, nie w tą.
dziewięć pięć.
Sandra chyba będzie leciał.
Y...
Nie? Dobra, nie, nie leci, nie leci.
Nie, na razie nie ma. O, chyba będzie.
O, leci!
O, chyba będzie.
Nie ma tu, nie ma tu, dalej, dalej pokój gdzieś.
O, chyba będzie. Chyba będzie.
A, zdążyła, zdążyła, zdążyła.
O!
O, o.
O nie, zdążę, zdążę, tamta osoba, dobra.
Dobra, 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 Sandra.
O Jezu. No i co teraz niby?
Do
No dalej.
W lewo.
przodu idziesz.
Gdzie jest przód?
Tak, tak, tam, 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 dobrze, dobrze.
Tylko pod nogi, ba- O!
Idź, idź, idź.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
<laughs> Leci.
Okej, dobra, dobra.
Tamta osoba chyba zginie.
Szybko!
Mogłaś chwilę poczekać.
O!
A! Udało jej się, udało jej się!
O! Na fart!
Jaki fart! LOL! Nie, jednak nie!
O nie!
Jednak nie! <laughs> O nie!
Słonika nie sły...
Dwie sekundy później mogłam wejść.
Słonika masz takie uszy i nie słyszałaś?
No niestety nie.
O nie!
Świeczka mi się zepsuła.
Ale...
Tylko Mońka żyje!
Jeju.
O nie!
Gratulacje, Mońka!
<laughs> Gratulacje.
O nie.
Gratulujemy.
Mońka leci!
Nie, słuchajcie, nie ma to znaczenia, czy ona tu już przejdzie, czy nie, bo nikomu z nas się nie udało.
No, good game.
O nie, sama jest biedna.
Tak, to prawda.